Ej, ale nie przy rowerach, z drugiej strony.
Siemanko. Mamy tutaj Müllermilch'e z lodem. Nachlałem się tak, że mi się żygać. To jest drugi kubek, bo pierwszy mieszaliśmy z bananowym Müllermilchem. Mi się tak chce żygać. Dobra, zerujemy.
Wypierdalaj tam, żeby rowerów nie zażygać, kurwo. Śmietnik jebany. Jaki kutas. To będzie na kanał, mówię ci.
Kurwa, to tak zamknij mordę.
<laughs> Jaki dzik.
No pij to gówno, bo będę musiał cięcia robić.
Cięcie, cięcie, cięcie.
Kurwa, czekaj. No na chuj. Już, już.
Chińczyk.
Dobra, musieliśmy jak się
Karko.
kadr zmienić, bo ten debil <laughs> ciągle mówi.
Sam jesteś debil śmieciu.
Dobra, jeszcze raz, zerujemy.
<laughs>
Zamknij mordę.
No to,
Kamerzysta.
Chińska kurwa.
kurwa, pij to!
Chinok.
A zaraz się zżygasz do kubka. Będziesz musiał to wypić dla wyświetleń.
Jaki dzik.
No to cięcie zrobię, zrób idź se.
Dobra, pijemy, pijemy. Będzie śmieszniej, jak się jeszcze.
Pij.
Jest tyle i koza mi z wychodzi.
Bo ty jesteś debilem. Się odwrócę, bo się sam pożygam.
A ty kurwa naprawdę zaraz się pożygasz i to tak mocno, aż ci dupą wyjdzie.
<laughs> No właśnie. Będziesz uszami żygał się.
Piotrek, bo ci naprawdę wyjebie. Wyjebie, wyjebie.
Czekaj, bo się zaraz zeszczam.
Kurwa, ja też.
<laughs> To będziesz w majcie.
Ale lampa. Wyjebie ci, ostrzegam.
Kurwa no.
Kurwa, nie mogę.
Ja pierdolę, to dosłownie cię tak kurwa cofło już. Dobra, ja się odwracam. Mówcie, co się nagrało jak żyga.
Ja pierdolę. Nie.
Kurwa. Czekajcie, bo przeszkadza.
Jaki ten. Odejdźcie, bo będzie na daleko. Snajper pierdolę.
Czekajcie. Dwa.
American Sniper.
Ale się zaraz pożyga, ja pierdolę. Jak rowerami będzie jechać, to kurwa. <laughs> Dosłownie.
Nie wiem, czekaj, jeszcze aż spróbuję.
Kurwa, jeszcze mi się srać chce teraz.
No wszystkim się chce srać.
No żygaj, <laughs> dawaj.
<laughs> Jak?
Tyle.
Zrobiłem cięcie.
Już końcówka.
Ale mi się, zażygasz mi się na kurwa telefon, to cię zajebie.
Chuj, sam lód został.
Zajebiście.
Potwierdzamy.
Dawaj, żygaj do butelki, dawaj.
Nie. Na razie mi się nie chce. Dobra, wyzerowane, ale jeszcze... Dobra, chuj, nie zjem lodu, bo żygać mi się. Żartowałem, nie zjem lodu. Do widzenia.